No tak się składa, że w naszej parafii ten początek, początek wakacji jest dosyć intensywny, ponieważ startujemy z naszymi corocznymi już teraz szóstą edycją koncertów wyższobramskich. Dzisiaj akurat, dokładnie dzisiaj rozpoczyna się takie wydarzenie, które towarzyszy naszemu festiwalowi. To jest trzecia już letnia Akademia Improwizacji Organowej. Dzisiaj jest recital Szymona Jakubowskiego, pedagoga, który gościnnie występuje na tym, na tej, na tej akademii. Natomiast nasz festiwal Koncerty Wyższobramskie rozpoczyna się teraz w najbliższą niedzielę dziewiątego lipca o godzinie osiemnastej i wykonawcami tego inauguracyjnego koncertu są pedagodzy tejże Akademii Improwizacji Damian Skowroński i Michał Markuszewski. No i koncert ten i nasz inaugurujący będzie koncertem improwizacji organowej, także ten nasz czterokoncertowy festiwal rozpocznie się na początek koncertem związanym z improwizacją organową. Później po dwóch tygodniach wystąpi Arek Popławski z improwizacjami, ale z takim trochę luźniejszym podejściem do tematyki organowej. No a potem już mamy koncerty sierpniowe, czyli koncert kameralny, wokalny Pawła Konika i mojej skromnej osoby. Razem będziemy współpracować. No a finałem naszego w sierpniu, finałowym koncertem to jest recital mistrzowski rektora Akademii Muzycznej w Katowicach, profesora Władysława Szymańskiego. To znaczy w tej kwestii improwizowania i właśnie tej, tej muzyki improwizowanej, organowej, najistotniejszą rzeczą, że to, to tak pół na pół. I jest to muzyka spontaniczna i której się nie da odtworzyć, ponieważ nie istnieją do niej nuty. Natomiast nierzadko są to bardzo przemyślane konstrukcje. No i to tu jest pole do popisu dla, dla wykonawców, dla improwizatorów. Polega głównie na tym, że oni Mierzą się z technikami, które my znamy, technikami kompozytorskimi, które my znamy z twórczości największych kompozytorów, a oni próbują to teraz w, w, włożyć w to swoją jakąś własną interpretację, własne emocje, własną wiedzę, żeby to wszystko przenieść na, na klawiaturę i ręczną, i nożną, że tak powiem. Całe kon-, wszystkie koncerty festiwalowe i Akademia Improwizacji Organowej, zajęcia z Akademii odbywają się u nas w Kościele Jezusowym w Cieszynie.